Wniosek dotyczy ronda i tutaj nie wiem, czy przepisy zezwalają, ale czy jest możliwość skrócenia tego ronda, czyli obniżenia go, ponieważ w obrębie ronda znajduje się bardzo dużo przejść dla pieszych. Często są to podwójne przejścia z jednej i z drugiej strony i tak, jak mówi pan dyrektor, jest szkoła, szczególnie w okolicach godziny 8 i 14. Tam jest bardzo duży ruch z każdej strony i w momencie dojazdu do tego ronda ta widoczność przez wysokość jest bardzo ograniczona. Jeżeli byłaby taka możliwość, to wnioskuję o obniżenie wysokości ronda. Są tam nasadzenia i naprawdę widoczność jest, jak ktoś tam jeździ często, to jest to bardzo taki newralgiczny punkt według mnie.